W imieniu TZF Polfa składamy najlepsze życzenia świąteczne dla wszystkich zaangażowanych w ochronę zdrowia. Życzymy wesołych świąt w gronie najbliższych. Leczenie jest sztuką, dlatego w tym trudnym czasie zapraszamy do obcowania ze sztuką również w sposób zdalny.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Hanna Wróblewska, jestem dyrektorką Zachęty Narodowej Galerii Sztuki. I mam ogromną przyjemność zaprosić Państwa do galerii teraz na przepiękny szereg wystaw, które prezentujemy. A jedna z tych wystaw nazywa się Między kolektywizmem a indywidualizmem awangarda japońska w latach 50. i 60. XX wieku. To jest przepiękna wystawa zrobiona naszymi ogromnymi siłami kuratorki zespołu Marii Brewińskiej, zespołu Zachęty oraz wielu, wielu, wielu instytucji współpracujących, między innymi Japan Foundation. Jak Państwo pewnie czytali, w ubiegłym roku powstało bardzo dużo raportów na ten temat, że chodzenie do muzeów, chodzenie do galerii uspokaja, relaksuje i że przez wiele krajów jest to potraktowane też jako pewnego rodzaju lek na depresję. Mieliśmy to uświadomione w tym czasie, kiedy Zachęta, podobnie jak i inne muzea i galerie, były zamknięte. Teraz na szczęście jesteśmy otwarci, bardzo Państwa zapraszamy, choć oczywiście z przestrzeganiem wszelkich zasad antykowidowych, w maseczkach. Natomiast cały czas można obejrzeć tutaj w ogromnych przestrzeniach Zachęty wystawę sztuki japońskiej. To też ta wystawa powstała w bardzo ciekawym kontekście. Ta wystawa jest tylko o pewnym fragmencie z historii i historii sztuki Japonii. To są lata 50. i 60., czyli ten moment, kiedy po II wojnie światowej Japonia próbuje wydobyć się ze swojej polityki izolacjonizmu. Kiedy Japonia przestaje być samotną wyspą i usiłuje otworzyć się na świat. Japonia wydobywa się z izolacjonizmu i wpływy europejskie, amerykańskie docierają również do artystów japońskich. I co się z nimi dzieje? Rozpoczyna się walka w nurtach, w rozumieniu, co to jest ta japońskość, jak powinna wyglądać sztuka. Niektórzy artyści otwierają się na wpływy amerykańskie, otwierają się na wpływy europejskie, inni zaś postulują pozostawienie w tradycji. Te ścieranie, występowanie artystów zarówno w większych grupach, tworzenie kolektywów, działania performatywne, happeningowe, działania, zawiązywanie grup, robienie oddolnych wystaw. Tą historię Japonii możecie Państwo zobaczyć tutaj na wystawie. Wystawa jest Multimedialna, co znaczy, zobaczą tutaj Państwo zarówno obrazy z lat 50. i 60., niektóre nawiązujące jeszcze do realizmu, niektóre do surrealizmu. Zobaczą Państwo tutaj eksperymenty fotograficzne, ale także fotografię reportażową. Zobaczą Państwo tutaj bardzo dużo dokumentacji, ale również rzeźby, wideo i instalacje.
Wystawa Między kolektywizmem a indywidualizmem to wyjątkowa propozycja artystyczna naszego aktualnego sezonu. To ekspozycja, która jest wyjątkowa, bo prezentujemy na niej dzieła sztuki artystów i artystki, grupy artystyczne, które w Polsce do tego momentu nie były rozpoznawalne. To wystawa, która jest bardzo duża, prezentujemy na niej bardzo dużo konkretnych dzieł sztuki i bardzo dużo różnych aktywności artystycznych i społecznych różnych grup w Polsce, tak jak wspomniałem, do tej pory kompletnie nieznanych. Sztuka japońska po 1945 roku podejmuje pewne bardzo radykalne decyzje. I tak jak japońska ekonomia, japońska gospodarka, japońska polityka międzynarodowa staje się coraz bardziej otwarta na zewnętrze, tak dzieje się też ze światem artystycznym. Artyści i artystki nawiązują międzynarodowe relacje chociażby z Zachodem, co wpłynęło bardzo mocno na to, jak japońska sztuka lat 50., 60., ale i później 70. wygląda i jak kultura japońska i sztuka japońska wygląda tak naprawdę do dziś. To wtedy położone zostały podwaliny pod to, jak dziś funkcjonuje japoński świat artystyczny. Chciałem Państwu opowiedzieć o kilku wybranych pracach. Przede wszystkim to, o czym warto pamiętać, to to, że Japonia po 1945 roku jest krajem bardzo mocno przegranym. To kraj, który doświadczony jest bardzo mocno działaniami wojennymi, działaniami podczas II wojny światowej. I coś, o czym czasami zapominamy, to znaczy Japonia jest krajem, na który zrzucono dwie bomby atomowe. To jest takie wydarzenie, które jest bardzo istotne, bo ono z jednej strony zakończyło II wojnę światową, z drugiej strony bardzo mocno fizycznie, ale i psychicznie wpłynęło na poczucie Japończyków i taką samoświadomość. Ten wątek zrzucenia bomby atomowej, ten wątek atomowego grzyba, ten wątek okaleczeń związanych z tym wydarzeniem bardzo mocno w sztuce japońskiej, w japońskiej fotografii reportażowej, czy chociażby w takim wyjątkowym działaniu jak reportażowe malarstwo japońskie bardzo mocno się pojawia. Jednym z takich dzieł, które bardzo mocno Tutaj na wystawie jest eksponowane, to obraz właśnie z nurtu malarstwa reportażowego. To obraz, w którym z jednej strony rozpoznajemy bardzo charakterystyczne elementy kultury japońskiej, ale takie elementy również bardzo stereotypowe, takie, które dla nas, Europejczyków, są takimi elementami najczęściej rozpoznawalnymi w kulturze tamtego rejonu, jak chociażby kimono, czy taka charakterystyczna kreska, charakterystyczny kolor. A z drugiej strony jest to malarstwo realistyczne, niekiedy wymykające się na różne sposoby temu realizmowi, ale takie malarstwo, które jest malarstwem dosyć prostym do rozszyfrowania. Tam pojawiają się konkretne, bardzo często dramatyczne historie mieszkańców i mieszkanek Japonii. Tak jak mówiłem, Japonia to miejsce, które po 1945 roku jest miejscem wyjątkowym. Przede wszystkim no nie jest to ta Japonia, którą my znamy dziś. Dziś Japończycy bardzo mocno konsumują. To jest takie społeczeństwo i kraj, który osiągnął bardzo wysoki poziom i ta konsumpcja jest na bardzo wysokim poziomie. Natomiast 45 rok przynosi bardzo dużą biedę. Lata 50. to jest ogromna bieda. I tutaj w tych obrazach reportażowych, ale i w fotografii reportażowej to bardzo mocno się pojawia. To, co jest też interesującego i warto zwrócić na to uwagę w kontekście chociażby tego, że Japończycy i grupy artystyczne japońskie i artyści i artystki zaczynają się kontaktować z Zachodem, to bardzo duże wymieszanie tego, co japońskie, z tym, co zachodnioeuropejskie. I jest to wymiana obustronna. Natomiast my tutaj oczywiście opowiadamy o tej jednej stronie tego czerpania z kultury Zachodu. I tak na przykład bardzo ciekawym elementem tej ekspozycji są obrazy, które poszukują, obrazy, które wymykają się takiemu klasycznemu pojmowaniu malarstwa. I mamy tutaj obrazy, które bardzo wielu zwiedzających zestawiałoby bardzo chętnie z obrazami i działaniami na przykład Jacksona Pollocka, czyli action painting, ale też z działaniami na przykład Marii Lassnig, czyli artystki, która wykorzystywała takie absolutnie podstawowe narzędzie artystyczne, czyli swoje ciało do tworzenia obrazów i łączenie tego działania ciałem z wykorzystaniem tej przedziwnej i fantastycznej, fascynującej materii, jaką jest farba, tutaj na tej wystawie jest pokazywane. To są fantastyczne realizacje, które wymykają się takiemu klasycznemu rozumieniu malarstwa. Pojawia się na nich farba, ale jest to farba nakładana dłońmi, stopami, całym ciałem. Także jest to takie eksplorowanie tej materii malarskiej w jak najgłębszym i jak najbardziej dosłownym tego słowa znaczeniu. Pojawiają się też prace, które bardzo wielu osobom, skądinąd zapewne słusznie, kojarzą się z taką klasyczną awangardą, o ile w ogóle takie sformułowanie nie jest pewnym przekroczeniem, ale taką awangardą kojarzącą się chociażby z działalnością Malewicza, Taką awangardą właśnie bardzo klasyczną, geometryczną, z abstrakcją, z czymś, co w sztuce japońskiej do tej pory nie było jakoś bardzo obecne. I tutaj na wystawie pokazujemy wybór prac, które właśnie do tych awangardowych realizacji europejskich, ale również rosyjskich w jakiś sposób się odnoszą. Ale ta wystawa to nie tylko takie klasyczne dzieła sztuki jak obrazy, rzeźby, ale to też performance. I już w samym działaniu tych artystów i artystek, którzy i które próbują eksplorować malarstwo, ten performance się pojawia, ale on pojawia się również tak bardziej dosłownie, bardziej bezpośrednio. I mamy na przykład artystę, który wykorzystuje do swoich działań bardzo podstawowe narzędzie, ale takie, które uznajemy za mało artystyczne być może, czyli banknot. W tym wypadku banknot 1000 jenowy, który stał się takim trochę jego artystycznym podpisem. On podczas jednego ze swoich działań wykorzystał ten banknot jako zaproszenie na wystawę i to było działanie, które zostało od razu zauważone przez władzę i został mu wytoczony proces za dewastację banknotu, za dewastację w pewnym sensie oficjalnego dokumentu państwowego. W związku z czym ten artysta podjął taką bardzo świadomą decyzję, żeby ten banknot, ten zakazany banknot, zakazany przedmiot wykorzystywać w swojej sztuce. I tak tu na wystawie prezentujemy kilka jego realizacji, kilka jego działań, które polegały na owijaniu różnych przedziwnych czasami przedmiotów w taki papier pakowy jego autorski, właśnie z nadrukowanym banknotem 1000-jenowym. I te prace, które Państwu pokazujemy, to są przedmioty, które były skonfiskowane przez sąd. One były dowodem w sprawie. I tutaj mamy moim zdaniem fascynującą historię o tym, jak sztuka opuszcza przestrzeń galerii, opuszcza przestrzeń muzeum i opuszcza ten taki art world i staje się przedmiotem dyskusji politycznej, społecznej, ale też prawnej. Takim linkiem pomiędzy działaniami artysty, który pakował różne przedmioty w ten papier 1000-jenowy, są działania artysty, który wykorzystuje kamień jako takie swoje narzędzie pracy. I kamień, który w kulturze japońskiej też jest bardzo ważnym elementem, jest wykorzystywany chociażby przez artystę, którego na wystawie nie prezentujemy, ale wydaje mi się, że warto o nim wspomnieć, to jest Koji Kamoji, czyli artysta, który związany jest z Japonią, bo tam się urodził, ale przyjechał do Polski w latach 50. i tutaj do dziś mieszka i tworzy. Ten kamień w jego sztuce również się pojawia, natomiast pojawia się w trochę innym kontekście niż kamień, który prezentujemy Państwu Aktualnie w Zachęcie. To jest taki kamień, który jest częściowo zapakowany, jak Państwo widzą, ale częściowo widzimy, co jest w środku. Na tym kamieniu, do kamienia przytwierdzona jest kartka taka adresowa, bo kamień można by wpisać, to działanie można by wpisać w taką dziedzinę, którą można by swobodnie nazwać mail artem, taką sztuką związaną bardzo mocno z działaniami poczty, wysyłki, transportowania materii z miejsca na miejsce w takim sensie jak najbardziej oficjalnym i urzędowym. I takie kamienie trafiły do bardzo wielu miejsc, między innymi do gabinetu prezydenta Nixona. I na wystawie prezentujemy też odpowiedź gabinetu, sekretariatu prezydenta Nixona. To jest odpowiedź na wysłanie tej paczki, odpowiedź raczej z tych pozytywnych, taka odpowiedź dziękująca za wysłanie tej paczki. Oczywiście to, o czym opowiedziałem, to jest bardzo, bardzo mały wyimek. Jak wspominałem na początku, wystawa jest bardzo obszerna, ale żeby obejrzeć resztę prac, które tutaj Państwu prezentujemy, zapraszamy już do Zachęty, zapraszamy na nasze spotkania, które też organizujemy. No, przede wszystkim zapraszamy do eksplorowania tego nieznanego dotąd w Polsce świata sztuki japońskiej lat 50. i 60.